Jam jest częścią, bardzo naturalną częścią życia klubu jazzowego. Dla mnie, życia muzyków. Jest formą rozwoju, dyskusji. Myślę, że to jest najważniejsze. Jest rozmową muzyków na temat muzyki.
Na jam session nie ma takiego ciśnienia, jak to się mówi popularnie. Nie trzeba wtedy stać ładnie na scenie, w garniturze, w krawacie. Po prostu możemy zachowywać się na luzie, możemy nawet sobie popijać napoje.
I to ukazuje również naturę czy kwintesencję jazzu. Prawda? Bo na tym on polega. No. Nie układajmy sobie. No. Nie na tym polega, że postawimy sobie pulpity i z tych pulpitów tam postawimy nutki, tam sobie przeczytamy. Nie, nie, my sobie dopiero potem przeczytamy. My przeczytamy stąd. No. Bo jazz to jest muzyka stąd i z duszy, i z ciała.
Jam session w trzech słowach. Dla mnie to jest niesamowita energia, niesamowity wulkan, inspiracja.
Spotkanie, wymiana energii i naturalność.
Jam session, na którym jest gęsto, ciasno, każdy gra kilkutaktową solówkę i wchodzi następna osoba i ktoś próbuje nad tym zapanować, nad czymś, nad czym się nie powinno próbować panować. To jest jam normalny.
Dobry jam oznacza coś, co się zdarzy, czyli coś bardzo magicznego, spotkanie muzyków, spotkanie ludzi, spotkanie pomysłów. Ogólnie wszystko pod hasłem spotkanie, zderzenie, improwizacja.
Nie ma czegoś takiego jak wrocławski jam session, tak samo jak nie ma nazwy, jak nie ma czegoś takiego jak polski jazz.